Dobra, dostałeś już ode mnie paraletki, tak więc zastanawiasz się, co dalej możesz zrobić. Teraz pokażę Ci fajny trik, taką małą dźwignię. Eee, nie jest to nic specjalnego, jakiejś dużej siły nie wymaga. Będzie wymagało od Ciebie wstawić łokieć, położyć go wręcz tutaj lekko na brzuchu, przechylić się do przodu i wybalansować się w poziomie. Tak, do tego celu potrzebujemy oczywiście paraletki. Możemy też to zrobić na podłodze bez paraletek, nie ma w tym żadnego problemu. Ustawiamy paraletki lekko na zewnątrz, na szerokość mniej więcej barków. Dociskamy łokcie do brzucha, prostujemy nogi i trzymamy. Jeżeli jest to za trudne, otwórz sobie na początek nogi w ten sposób. Gdy będzie to już komfortowe, zamykasz nogi i ładnie jak szczała.